Witajcie na kanale Kobietazogrodem. Ja dzisiaj do Was przychodzę z uprawą hydroponiczną, to znaczy rośliny w wodzie. Ja już miałam takie filmy, bo to nie jest mój pierwszy film, że ja Wam pokazywałam, że można po prostu uciąć kawałek rośliny, szczególnie na tych roślinach, które mają korzenie powietrzne, czyli przede wszystkim to będą wszystkie filodendrony, będą to monstery, ale będą to też skindapsusy, one też mają takie korzenie powietrzne i wszystkie epipremia. Taki film już na moim kanale był. Koleżanka mi w pracy przyniosła bardzo dużo roślinek, które ja już sobie wyciągnęłam i zasadziłam do normalnych doniczek, a pojemniki mi zostały puste, więc wsadziłam nowe rośliny. I nie wsadziłam je dlatego, bo kręcę film, tylko wsadziłam je dlatego, bo na przykład znowu ten czarny kardynał wypuścił mi 3 czy 4 takie bardzo duże znowu szczepki i taki badyl bez liści wsadziłam jednak do mchu. Wydaje mi się, że tym badylom w tym mchu jest bardzo dobrze, bo są otoczone tym mchem z wszystkich stron i mogą sobie wypuścić tam, gdzie one chcą. Tak samo jeżeli chodzi o pestkę na przykład tutaj. Ja sobie zjadam awokado, a pestki lubię dawać do mchu, nie do wody. Ale też tu mam filodendrona, który mi tak strasznie na górze już zaszalał i wypuścił takie długie korzenie powietrzne, że stwierdziłam, że jego przy okazji też tutaj wrzucę. I tak kroczek po kroczku nazbierała się, jak widzicie, ta monstera też była mi bardzo niewygodna, tam bardzo krzywa i niezręczna, a też miała bardzo długie korzenie powietrzne i też trafiło jej się do wody. I tak mi się właśnie nazbierały te roślinki. I jak już się nazbierały i je tutaj wszystkie tak postawiłam, to stwierdziłam, że przy okazji nagram Wam filmik. Jak wiecie, ja to mówię nie raz, nie dwa, że w moim świecie jednak jest zawsze mech. Ja wszędzie mam mech.
Jak oglądam te filmy, takie różne filmy, filmiki na Instagramie, na Facebooku, to nie. Na Facebooku to mam tylko wszystkie osoby w zasadzie ze zdjęciami moimi albo od zdjęć moich, ale na Pinterestie to wszyscy ogrodnicy mają zawsze mech. Więc ja tak na ten mech weszłam, okazało się, że wodę trzeba wymieniać, ta woda czasami śmierdzi, w słoiku takie się robi zielone, brzydkie, a mech jest idealny, nic się nie dzieje. Mnie się podoba w każdym bądź razie bardziej. Jeżeli chodzi o korzenie, ja tutaj mam jeszcze jedną doniczkę, nie będę tutaj już je ruszać, ale te korzenie, jeżeli są w wodzie, to one są takie bardzo twarde, bardzo takie sprężyste. Roślina stojąca normalnie, w normalnym podłożu takim, ja to mówię zawsze bigos, bo ja takiej gliny nie mam, ani takiego podłoża typowo takiego normalnego nigdy nie mam. Zawsze roślinę jak kupuję, to od razu wszystko wyrzucam, wysypuję. I znowu powtórzę, 40% korzenie mają mieć swojego podłoża. Nie należy gdzieś tam grzebać, wygrzebywać. Natomiast jeżeli się da, to fajnie jest je umyć i jeżeli samo zejdzie, ładnie wyjdzie, to przecież, że można umyć. Tym bardziej, że jeżeli roślina jest dziwna, ja Wam teraz pokazuję Monsterę Pinna Tripartita, która też ma bardzo fajnie tam na dole, bo ona to już w zasadzie bardzo dużo ma tych korzeni. Więc jeżeli roślina jest dziwna i jest jakieś podejrzenie, że mogą być robale, no to oczywiście wtedy te korzenie naprawdę porządnie myjemy. A jeżeli widzimy, że wszystko jest czyściutkie, korzenie są śliczne, nic się nie dzieje, to nie musimy cudować i przesadzać. Co jeszcze, jeżeli chodzi o taką uprawę? Na pewno muszą stać nie mniej niż 2-3 tygodnie. To też w zależności od roślinki. Od tego też, czy my ją postawimy na słońcu, czy my ją postawimy gdzieś w cieniu. Dobrze jest postawić na słońcu osoby, które cały czas rozmnażają rośliny. One mają te światła fioletowe, więc one sobie stoją pod tymi światłami. Ja sobie tu pozwolę usiąść. O, żebyście mieli lepszy kadr, nie będę tak stała nad wami. Natomiast No to jakiś czas temu, około 2 tygodni temu wsadziłam. To jest Epipremium, ale tu się nic nie dzieje. Nic w sensie, że nic, że nic w ogóle na razie. Więc tutaj ją postawię. Lubię takie mieć dziwne pojemniki. Czasami coś możemy kupić w sklepie, co jest dziwne, a czasami po prostu możemy już kupić takie gotowe, fajne pojemniki, takie fajne, to znaczy takie, które nam się podobają, bo wszystko tutaj polega na tym, żeby nam się podobało i żebyśmy to my byli zadowoleni. I roślinę musimy wsadzić tak, żeby te korzenie powietrzne były w wodzie. Musimy tak ją uciąć, żeby sobie znaleźć jakiś tam korzeń powietrzny, który będzie w tej wodzie, ale nie mogą tam być liście. Musi być wszystko reszta oczyszczona, tak żeby w zasadzie nam chodziło tylko i wyłącznie o ten korzeń powietrzny, ponieważ jak będzie jakiś liść, to będzie gnił, bo roślina będzie tam długo. Tą wodę też trzeba wymieniać. Tutaj Wam jeszcze pokażę moje epipremia. Nie tnę specjalnie, żeby sobie wsadzić, bo mam takie widzimisię. Natomiast zawsze tnę roślinę, jeżeli totalnie mi przeszkadza. Jeżeli mi gdzieś po prostu jest coś, co mi nie odpowiada, bo przecież my możemy kształtować te rośliny tak, jak chcemy. I zauważyłam, że im bardziej roślinę tniemy, tym szybciej ona rośnie. Im mniej tniemy, tak jak kiedyś róże zawsze żałowałam, bo ja nie utnę, bo szkoda. A jednak im więcej tniemy, tym ładniej one rosną. Im mniej tniemy, tym mniej rosną. Jeżeli długo nie będziemy cieli, to będziemy mieć jednego badylka. Jeżeli będziemy co chwilę cieli, to w każdym miejscu ucięcia ona już wypuści 2 pędy, 3 pędy. I zaraz się okaże, że im częściej z różnych pędów będziemy ją ciąć, to ona nam pójdzie we wszystkie strony. Czyli nie trzeba żałować, nie trzeba się litować, nie trzeba płakać, nie trzeba nic po prostu robić, tylko normalnie te rośliny kształtować tak, jak my chcemy. A wszystko ucięte nie do śmieci, tylko do, ja bym powiedziała, do mchu. No ale no można dać do wody, bo jeżeli dacie do mchu, to wtedy to nie jest ładne. To wtedy takie coś możecie sobie postawić w takiej części, gdzie nikt nie będzie chodził, nikt się nie będzie na to patrzył.
To jest taka produkcja uboczna. Natomiast jeżeli dacie sobie do wody, no to wtedy taki flakon wygląda już ładnie, estetycznie. Może się podobać. W zależności od roślinki. Na przykład bardzo modne jest, jeżeli jest monstera właśnie w wodzie z tymi korzeniami, widać te korzenie, wszyscy robią ha, ha, ha. Aczkolwiek na monsterę zawsze wszyscy robili ha, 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 bo na każde zdjęcie każdego człowieka, który wrzuci monsterę gdziekolwiek, to wszyscy po prostu tam jęczą, piszczą, kombinują, cudują, bo te monstery po prostu no, mają w sobie coś takiego, że wszyscy już jojczą. No taki filodendron nie wiem, czy jest aż tak piękny i urodziwy, żeby wszyscy jojczeli. Natomiast no, jeżeli ktoś zna cenę, wie, co to jest za roślina, no to też pojęczyć sobie może. Znowu byłam w sklepie na zakupach i znowu były rośliny przed Biedronką, w holu Biedronki, w środku Biedronce i znowu były rośliny kolekcjonerskie i jedyną osobą, która robiła oho, ho, byłam ja. A reszta po prostu wpadała, brała każdy co tam sobie potrzebuje i wychodziła. Więc znowu serce mi pękło i odnośnie sklepu, i odnośnie tego, że nie mam tyle kasy, żeby cały czas kupować wszystkie rośliny, jakie są w każdym sklepie, żeby tam ich nie było. A też tak to działa, że my często kupujemy, ojejku, ona tam nie może zostać. Tak jak bierzemy sobie pieski, <laughs> ale przecież on tam nie może zostać. Jak bierzemy sobie kotki, ja tak sobie kiedyś kotki z działki brałam wszystkie, bo przecież go tu nie zostawię. No i to tak po prostu później wygląda, jak wygląda. Chyba że ktoś ma mieszkanie i po prostu nie wciśnie, choćby chciał. I jakieś, nie wiem, kwietniki też już nie pomogą, bo już nie ma gdzie wcisnąć. A jak ktoś ma dom, to zawsze jest jakiś pokój, gdzie jeszcze się upcha. I tak po prostu się te rośliny bierze i upycha. Uważam, że w każdym pokoju taka roślina, jeżeli jest w ładnym takim pojemniku, to po prostu ładnie wygląda. Można użyć, o, tam z tyłu jest karawka jakaś od mojej mamy jeszcze, jakiś pojemnik po czymś, to duże szkło. Tutaj chyba też kiedyś był jakiś olejek do kąpieli, to kupiłam na giełdzie z kwiatami, z roślinami, bo tam były suszki. To kupiłam niby, że na jakieś tam świeczuszki. Tu chyba był miód. A tamte to już kupiłam jako flakony. Takie domowe, duże flakony.
No i tak się bawię. Także w ten sposób możemy też robić. Jeżeli ktoś się boi, na przykład, można też zrobić Klonex, bodajże się nazywa preparat, którego można albo namoczyć roślinkę, albo dosypać tutaj do tej wody, żeby szybciej się ukorzeniły. A jak ktoś na przykład boi, można też taki węgiel, to jest taki najnormalniejszy węgiel, jaki używamy przy chorobie brzucha. I ja ten węgiel używam na pastę do zębów, że co jakiś czas sobie po prostu posypię i dobrze obczyszczę zęby, albo szczoteczkę w nim namoczę porządnie i wtedy sobie myję zęby tym węglem. Są też pasty z węglem, ale są bardzo drogie, więc uważam, że taka jedna tabletka co jakiś czas mi wystarczy. Nie dlatego, że dziaduję, tylko dlatego, że jestem po kosmetologii i ja po prostu wiem, jaki preparat jest na co. Natomiast ja nie wiem, bo chyba moja mama już wiedziała, że ten węgiel należy tak robić. Możemy otworzyć taką tabletkę z tym węglem. One się otwierają i po troszeczkę tego węgla wsypać do takiego pojemnika, do wody i będzie chronić wtedy ten węgiel Was przed jakimiś tam choróbskami, drobnoustrojami czy czymkolwiek. Jeżeli ktoś się boi, że będzie roślina stała długo, że będzie tam może się coś mnożyło w tej wodzie, to może taki węgiel wsypać. Jeżeli tą wodę będzie często wymieniał, no to za każdym <laughs> razem musi tego węgla dosypać. A jeżeli się nie boi, nie cuduje, nie kombinuje, to po prostu wsadza roślinę do wody i ona też sobie rośnie, tą wodę wymienia. Można roślinę wyjąć, pojemnik ładnie umyć, żeby był czyściutki, no bo wiadomo, że z tej wody zawsze się zrobi taki osad na szkle, więc jeżeli nam zależy, żeby te szkła były ładne, no to niestety trzeba je porządnie wyszorować, żeby nie było tej takiej kreseczki przede wszystkim, nie? I wtedy może to ładnie nam stać i taką ozdobę robić. W wodzie przede wszystkim zawsze rozmnażamy begonie. Wszystkie begonie kochają być rozmnażane w wodzie. W wodzie się bardzo fajnie rozmnażają właśnie takie wszystkie rośliny, które mają korzeń powietrzny, bo one z tego korzenia powietrznego zaraz wypuszczą normalne korzonki. Także jeżeli gdzieś spotkacie jakąś roślinkę, która będzie miała korzeń powietrzny, to od razu ją siup do wody. Są też takie rośliny, które się rozmnaża z liścia, że się po prostu wsadza liść do wody. No to się nagadałam, ja idę oczywiście kosić trawę, idę się zajmować ogrodem, bo też mi to trawsko gdzieś tam narosło, więc przy ogrodzie trzeba robić cały czas. Filmik już Wam wgrywam. Do następnej soboty albo niedzieli za tydzień. Wszystkiego dobrego, żeby Wam się fajnie roślinki hodowały. Może się coś popróbujecie pociąć i wsadzić do wody. No to hej!